Dykacją dla ulicy, teksty na tej płycie Nad nam przybywa coraz lepiej znamy życie Raz pusto w Firmanie raz się wiedzie znakomicie A tobie ziomeczku jak ci idzie My jesteśmy człowieku, ciągle tacy sami Więc łatwo się określi czy jesteś teraz z nami I po tej samej stronie Będziemy zawsze stali antypolicyjną nutę Będziemy zawsze grali, zgadza się z nami każdy na tej sali czuje miły zapach Ktoś tutaj lojka pali i nie chodzi o mięśnie Ważne co w głowie i w sercu Czy z buta zapierdalasz, czy siedzisz w nowym mersu Nie chcę się też mądrzeć, bo nie wszystko dobrze robię Lubię iść lekkim i żartować sobie Gdzie jesteś w nowym Sączu? I każdy ci to powie, że kręcę tutaj lojki z uchem w eleganckim gronie I kiedy wszedł kolejny buch Włącz mutę, nutę, wy też słuch I kiedy wszedł kolejny buch Pora się odmulić i zrobić jakiś ruch, więc firma podpisuje dedykację dla ulicy Bynajmniej nie dla hajsu, o problemach głośno krzyczy Tych dla których to robimy, trudno byłoby policzyć U wszystkich co w porządku, dedykacja ta dotyczy I po tej samej stronie, będziemy zawsze stali Antypolicyjną nutę, będziemy zawsze grali Firma nie sprzedała się, nie sprzeda się nigdy Nasze postawy niezmienne po tej samej stronie będziemy zawsze stali antypolicyjną nutę Będziemy zawsze grali Firma nie sprzedała się, nie sprzeda się nigdy Nasze postawy niezmienne JP, ekipa, uliczny raz znów cię wita Nie ma tutaj kompromisu, elegancko albo lipa Tacy, co nie znają zasad, ciągle chcą udawać vipa Ja nie jestem desperatem, nie rozlicza wciąż ulica Nie sprzedamy się dla kasy i nie zmienimy oblicza Ja żyję na poziomie, no bo karmi mnie ulica JP, firmowa ekipa, nie potrzeba nam reklama My muzyką wyjaśniamy, pobudzamy do działania My muzyką uprzedzamy, nakręcamy, by się starać Ta muzyka niezależna jest od stanu posiadania Cieszy mnie, prowadza, cieszą mnie też szerebra to te zastrzeżenia, panie, bo sława Tego paweł wciąż śnieg więc to w ramach wszystkich nie gwiazdy, wciąż marząco obywiada Bo no to słowa dla otowy szczere, słowa są ulicy Bo to ram konkretnych ludzi i nienawiść do policji I po tej samej stronie, będziemy zawsze stali Antypolicyjną nutę będziemy zawsze grali Firma nie sprzedała się, nie sprzeda się nigdy Nasze postawy niezmienne I po tej samej stronie będziemy zawsze stali Antypolicyjną nutę będziemy zawsze grali Firma nie sprzedała się, nie sprzeda się nigdy Nasze postawy niezmienne JP, na bluzie mam wyszyte To samo, w sercu jest wyryte Ważny ten przekaz to leci z żywym bitem, bo kurectwo systemu jest faktem, a nie mitem I wszędzie dookoła widzę mundurowe ścierwa, Kabaryny pełne hamów I grubego łapie nerwa Jak chodzą nadęci, własną rolą przyjęci W społeczeństwa są prawie jak święci We własnych oczach są mentorami Sensatywny jazdorami, jak Teksasu strażnikami Biją kratą, oszukują poza podejrzeniami Mundur i blacha, to polisa dla nich kiedy spokój chodzą za statystykami Posiłkują się kłamstwami, są sędziami i katami Znajdą sobie koronnego, manewrują zeznaniami Dzięki tym zeznaniom sąd skazuje za nic Mówimy o problemach, których każdy nie zna O naszej niewinności i policji, przestępstwach nawet jak bez wyroku pozostaje niesmak i ocz człowieku I nigdy nie przestań Jesteśmy w tych stronie, co zawsze czysto grają Jesteśmy w tych stronie, co swoich nie przewalają Jesteśmy w tych stronie, co policję znieważają Jesteśmy w tych stronie, co nigdy nie sprzedają Która tych, widzą kabarynę, to czują razu. To dla tych, którzy uliczne prawa mają na uwadze Na bolce za kratami jodmy zawsze przyjdźmy razem żyjemy zasadami, a nie walczymy o władzę Która tych, widzą kabarynę, to czują razu. Dla tych, którzy uliczne prawa mają na uwadze Na wolce za kratami, JP zawsze krzyczmy razem My żyjemy zasadami, a nie walczymy o władzę I po tej samej stronie, będziemy zawsze stali Antypolicyjną nutę, będziemy zawsze grali Firma nie sprzedała się, nie sprzeda się nigdy Nasze postawy niezmienne I po tej samej stronie, będziemy zawsze stali Antypolicyjną nutę, będziemy zawsze grali Firma nie sprzedała się, nie sprzeda się nigdy Wszystkie systemowe krzywdy Nawet w kotle Codziennie gonitwy siadam myślę, pisze słowa ostre jak żytwy Firma nie sprzedała się, nie sprzeda się nigdy Nasze postawy niezmienne